Dwa wyjścia. Obydwa są jakimś wyjściem z sytuacji. Pierwsze, które dokonało się po czterystu trzydziestu latach z Egiptu, gdzie za Bogiem wyszło, jak czy słyszeliśmy, prawie sześciuset tysięcy, sześciuset tysięcy ludzi. Owszem, liczba ta jest trochę symboliczna, ona w sumie co innego zupełnie oznacza niż rzeczywistą informację cyfrową. Natomiast sama Ewangelia zaczyna się właśnie od takich słów, że faryzeusze wyszli, wyszli od Jezusa, zostawili Go. I właśnie na ten dzień napisałem kiedyś komentarz, że Jezus jest też dla nas takim nowym wyjściem dla człowieka. W ogóle jest wyjściem dla każdego człowieka. Wyjściem ze wszystkiego. Jest dzisiaj napisane w Ewangelii, że wielu poszło za Nim, a uzdrowił wszystkich. Wszystkich, którzy poszli za Nim. Trzeba to zrozumieć w ten sposób, że każdy, kto idzie za Jezusem, wcześniej czy później dozna uzdrowienia. Księga Wyjścia, której fragment czytamy właśnie w tym okresie, mówi w sposób mistyczny o tym wyjściu w Jezusie. To jest pewien obraz tego dnia. Właśnie przypadł nam fragment mówiący o tym, jak Izrael wyszedł z Egiptu dopiero po czterystu trzydziestu latach. I to tego samego dnia, jak zostało to podkreślone, dokonało się, w którym Izrael wszedł do Egiptu. Wprawne ucho zapewne to usłyszało, że Izraelici wyszli dokładnie tego samego dnia, tego samego miesiąca, po czterystu trzydziestu latach, którego weszli do Egiptu. Ta informacja jest niesłychanie ważna w znaczeniu duchowym, ponieważ ze zniewoleń wychodzi się tą samą drogą, którą się w nie weszło. Niekiedy nawet trzeba wrócić do tych samych wydarzeń, do tych samych okoliczności, czy wspomnień, albo uczuć, które nas zniewoliły. Przykładowo modlitwa o uzdrowienie i uwolnienie zawsze wraca do tego samego momentu w naszym życiu, który był dla nas wejściem w nasz osobisty Egipt. Nowe życie często zaczyna się tam, gdzie stare umiera. Zrujnowanie jednego etapu życia jest niekiedy początkiem nowego. To samo miejsce i to samo wydarzenie, które nas rujnuje, może być też początkiem zupełnie nowego procesu, procesu odrodzenia. Stąd też ta liczba czterysta trzydzieści tutaj nie jest też przypadkowa, ponieważ w interpretacji gematrycznej liczba czterysta trzydzieści lat daje się przetłumaczyć jako słowo ruina, zwalisko gruzów, które są już nie do odbudowania. I brzmi to po hebrajsku tal.
Gdy zaś odczytamy te same litery z drugiej strony, otrzymamy słowo lat, to znaczy być gotowym do porodu. To za dziwny zbieg okoliczności, że ta sama liczba, czterysta trzydzieści, zarówno może być tłumaczona jako ruina, jak i, jak i gotowość do wydania nowego życia. Śmierć i życie. W tej interpretacji talmudycznej tłumaczy się, że Izrael wyszedł z Egiptu dlatego dopiero po czterystu trzydziestu latach i ani rok dłużej, ani krócej, ponieważ właśnie czterysta trzydzieści oznacza zarówno zwalisko gruzów, jak i z drugiej strony poród, zniszczenie i odrodzenie nowego życia. Ponieważ dopiero wtedy można iść za Bogiem, gdy się wszystko straciło. I w momencie, kiedy się wszystko traci, odzyskuje się więcej niż wszystko – Boga. Narodzenie jest zawsze w jakimś sensie początkiem śmierci dla matki. Tak samo w życiu duchowym nowe życie jest zawsze na gruzach starego. I dlatego za, za, za każdym razem, kiedy spotykam człowieka, który ma zrujnowane życie, ale tak doszczętnie, to właściwie mogę mu pogratulować, ponieważ jest to jedyny moment w jego życiu, kiedy może odzyskać Boga. Bo zwykle rujnuje się nam życie z tego powodu, ponieważ coś ubóstwiliśmy, ale nie Boga. I wcześniej czy później, kiedy ktoś lub coś jest ubóstwiony przez nas, dojdzie do załamania, do ruiny. I wtedy jest jedyny moment, żeby z tego wyjść. Stąd Księga Wyjścia mówi o każdym wyjściu człowieka z Egiptu, z każdego Egiptu. Egiptem jest to wszystko, co ubóstwiasz, a co nie jest Bogiem. Biblia też podała dzisiaj informację, że Izrael wyszedł nocą, bo prawdziwe wyjście z grzechu i wyjście również z tego, co ubóstwiamy, musi się dokonać nocą, w ciemności. Wszystkich ludzi, których znałem w życiu w ciągu całego mojego życia duchowego, czyli od osiemnastu lat, bo osiemnaście lat temu wyszedłem z Egiptu, wszystkich ludzi, których znałem też od jedenastu lat mojego kapłaństwa, wszystkich, którzy, którym się udało odnaleźć Boga, u wszystkich, u nich odnalezienie Boga zaczynało się w tym momencie, kiedy gubili wszystko. Kiedy się gubi wszystko, odnajduje się Boga.
To samo doświadczenie może być jednocześnie dla nas hańbą i chwałą, wyjściem i wejściem, ruiną i odrodzeniem. Objawienie chwały Boga jest określane w Biblii jako słowo galach. To samo słowo galach oznacza również obnażenie z szat, odarcie, odsłonięcie nagości takie, jakie przeżył Jezus, Jezus, kiedy mu zdarto szaty. I to samo słowo, które oznacza odarcie z szat, w Biblii oznacza również objawienie chwały. Jezus umierając w hańbie na krzyżu, w ogołoceniu, obnażony, w tej samej chwili odsłonił chwałę. Objawił chwałę wszechmogącego Boga, który przebacza temu, który zwróci się do Niego. Nasze życie nie jest jedynie zhańbione, ale też i chwalebne. I okazję na największą chwałę, taką duchową chwałę mamy wtedy, kiedy w oczach innych ludzi jesteśmy zhańbieni. Kiedy wszystko nam się zawala, wtedy buduje się nam życie duchowe. Nie jest jednak łatwo w to wszystko uwierzyć i zobaczyć, że w Chrystusie wszystko zostało w sposób doskonały przebóstwione, nawet to, co haniebne. Bo trzeba by było przed Nim odsłonić, odkryć podobieństwo, zobaczyć, że Jego rany są rzeczywiście w miejscach naszych zranień, że rzeczywiście umarł za nas i uleczył to swoimi ranami, co nas zraniło. Potrzeba nam to odkryć, idąc za Nim, wychodząc ze ślepoty, z ciemności Egiptu, świata, w którym jesteśmy uwięzieni jak w łonie umierającej kobiety. Świat jednocześnie nas rodzi i więzi. Świat jest jednocześnie ruiną i łonem. Czymś, bez czego nie możemy zaistnieć i czymś, w czym nie możemy żyć. On jest tylko potrzebny po to, żebyśmy mogli zaistnieć. Kiedy już żyjemy, nie możemy w nim zostać. Napisano dzisiaj w Ewangelii, którzy poszli za Nim, uzdrowił wszystkich. Iść za Nim to też wchodzić własnymi stopami w Jego ślady. To po polsku nazywa się naśladowanie, czyli wkładanie stóp w czyjeś ślady. Może istnieć dwie możliwości takiego naśladowania. Pierwsza. Albo najpierw idziemy za Nim, a potem nasze ślady stają się tak zranione, jak i Jego, i jednocześnie tak chwalebne.
Albo najpierw jesteśmy prześladowani przez ten Egipt, przez ucisk władcy tego świata, połamani jak trzcina, o której dzisiaj mówi Ewangelia, zgaszeni jak te knotki do lamp, o której dzisiaj mówi Ewangelia, zakrzyczeni, obnażeni, ogołoceni, a potem dopiero udaje nam się w tym wszystkim odkryć, że On to też przeżył. I to jest ten piękny moment, kiedy dostawszy bardzo silne ciosy od życia, kiedy jesteśmy połamani, zgaszeni, zakrzyczeni, po prostu okaleczeni, że właśnie w tym momencie, kiedy to wszystko widzimy, widzimy też, że On był taki. I to porównanie, a jednocześnie odkrycie podobieństwa jest uzdrowieniem i wyjściem. Wyjściem do Niego. Wyjściem z tego świata i wejściem w Niego. Podobieństwo budzi upodobanie. Kiedy rozpoznaje się w kimś podobnego nam, ta osoba staje się nam bliska, zabliźniona, czyli ktoś bliźni. Bliźni, czyli ten, który ma taką samą bliznę. Kiedy widzę swoją ranę i widzę, że Chrystus też jest zraniony, mogę wtedy z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że jesteśmy bliźniakiem dla Boga, dla Chrystusa. Bliskość z Jezusem uzdrawia, uzdrawia miłość Chrystusa. Uzdrawia bycie razem z kimś, przed kim nie boimy się wszystkiego wyznać. Nie boimy się wszystkiego wyznać przed kimś, kto jest tak doświadczony jak my. Takimi samymi bliznami pokryty jak my. I takim kimś był Jezus dla każdego z nas. Dlatego też napisano, poszli za Nim i uzdrowił wszystkich. Przekształcenie obrazu naszego życia, jaki ukrywamy w sobie, przychodzi przez łaskę Jezusowej miłości, przed którą niczego nie ukrywamy. Jezus uzdrawiał i uwalniał, ponieważ ci połamani, zakrzyczani i zgaszeni czuli się przy Nim bezpiecznie. Czuli się kochani, rozumiani. Wypowiadał słowa, których oni nie umieli z siebie wydobyć. Mówił rzeczy, w których się odnajdywali, po których nie czuli się już zagubieni. Jezus formował ich pojęcie o nich samych i dzięki temu mogli z ulgą, a nawet z dumą spojrzeć na to, co dotychczas wydawało się w ich życiu jedynie hańbą i niepokojem. Mówił tak otwarcie o tym, co ich dotyczyło, że to, co ich dotychczas zamykało, otwierało ich. Pokazywał, że ich ruina życia rodzi ich do nowego etapu życia, że każda ruina jest początkiem nowego gmachu.
I jeśli komuś zapada się życie, to jest to jedyna szansa, żeby odbudować się w duchu. Zgadzał się na nich i traktował ich tak, że mogli przy nim rozwijać się, mogli pytać, mogli mówić. Jezus nie krzyczał, nie gasił nikogo surowym spojrzeniem, nie gasił w nikim ognia ledwie tlejącej się woli życia, nie łamał serc ani nadziei, jak trzciny. To, co dotychczas wydawało się im jedynie haniebną stroną życia, ukazywał jako chwalebną i tym ich zaskakiwał. To uwalniało i uzdrawiało. Opuszczenie wypełniał obecnością, rozpacz i beznadzieję ocierał słowami nieśmiertelnej nadziei na to, że Ojciec w niebie ich kocha i nigdy z tej miłości nie zrezygnuje. Wszyscy mogli się rozwinąć w tym, w czym byli skarłowaceni, przy Nim, przy naszym Bogu. Wieczorem yy, przy łagodnym wejrzeniu nieba pod oknami naszego klasztoru rozwijają się kwiaty. Tutaj od strony tej, nawet zachodniej, maciejki pachną. Jezus był też takim wieczorem łagodności, także nawet najbardziej zamknięte serce otwierało się przy nim jak drobny kwiat. Nie budził przerażającego lęku, lecz pełną szacunku bojaźń. Nie musieli się go lękać, bo nie dopatrywał się wszędzie złej woli. Najwyżej błędnej albo skrzywdzonej. A jeśli nawet spotykał kogoś złego, uczył go skruchy, żalu, delikatnie Bożym palcem żłobiąc proch sumienia. Rzadko ganił, częściej pouczał, a gdy już pouczał, nie upokarzał. Napisano dzisiaj w Ewangelii, że poszli za nim chorzy. Choroba zwykle przez człowieka jest rozumiana jako coś, co jest niepotrzebne, złe, uciążliwe. Tymczasem choroba może otwierać oczy na to, że zdrowiem jest chodzenie za lekarzem, za Jezusem. Bywają choroby, które uzdrawiają widzenie duszy. Bywają choroby, które pokazują palcem cierpienia miejsce odejścia od prawdy. Od prawdy i od prawdy. Od prawdy Jezusa i od prawdy, czyli od prawdziwości, uczciwości wobec siebie i wobec sumienia. Od szczerości wobec prawd Bożych i od prawdy Jezusa, od bycia z osobą Jezusa. Jedna prawda jest niemożliwa bez drugiej. Nie może być człowiek prawdziwy, czyli szczery, uczciwy wobec siebie i innych i wobec Boga, jeśli nie ma nic wspólnego z prawdą, z Jezusem. Dlatego oni poszli za Jezusem, poszli za prawdą, stawali się prawdziwi i dlatego też zostali uzdrowieni, bo prawda uzdrawia. Kłamstwo doprowadza nas do chorób.
Większość chorób, jakie nam się przydarzają, zdarzają nam się przede wszystkim z tego, że może nieświadomie albo wpółświadomie, czy świadomie zupełnie żyjemy w kłamstwie. Choroby dopominają się odnowienia więzi z Bogiem. Przypominają, kto jest nieodłącznie nam potrzebny. Tomasz Moore pisze w swojej książce zatytułowanej W trosce o duszę takie słowa. Powinniśmy się dobrze przyjrzeć naszemu życiu, by zobaczyć, w jakim punkcie nasze działania są wykroczeniem przeciwko najgłębszym korzeniom naszego istnienia. Powinniśmy poszukać punktów, w których przeczymy sami sobie i oddzielamy się sami od siebie. Nie sugeruję bynajmniej, że jesteśmy winni naszych osobistych symptomów, chorób. Jednak nasze problemy fizyczne mogą być wskazówkami, jak powinniśmy żyć w zgodzie z własną naturą, czy też mitycznym językiem mówiąc, zgodnie z wolą bogów, czy też mówiąc językiem religijnym, zgodnie z wolą Boga. To samo dotyczy nas jako społeczeństwa. O co nam chodzi, kiedy człowiek tak żyje, że w końcu doprowadza siebie do takich chorób, które go niszczą. Pomyślcie przez chwilę o raku. Rak jest czymś, czego nikt sobie by nie życzył w życiu. Ale z punktu widzenia medycyny rak jest szaleńczym rozrostem komórek. Jest to ta część naszego organizmu, która dostała, że tak powiem, bzika i rozrasta się w szaleńczym jakimś dziwnym pędzie, jakiejś dynamice wewnętrznej. Wynaturza się organizm w tej, w tej części. Dlaczego? Może to jest sygnał, że gdzieś w naszej duszy też szaleńczo pożądamy rozrostu. Szaleńczo pożądamy y, czegoś więcej niż mamy. Czy taki rak nie jest czasem echem, cielesnym echem duchowego raka? Gdzie chcemy być lepsi niż jesteśmy, gdzie chcemy mieć więcej niż inni, gdzie chcemy być mądrzejsi niż jesteśmy, szaleńczo rozrastamy się w naszej dumie. Respektowanie boskich praw u samych podstaw naszych poczynań mogłoby uzdrowić nasze choroby. Skoro rak jest szaleńczym rozrostem komórek, to może istnieje jakiś Bóg czy duch rozwoju, którego znieważa nasz ekonomiczny, technologiczny fanatyzm na punkcie rozwoju. Dlaczego akurat w naszym okresie, kiedy wszyscy mamy bzika na temat rozwoju technologicznego, ekonomicznego, gospodarczego, politycznego, tak dużo ludzi właśnie choruje na szaleńczy roz, rozrost komórek zwany rakiem?
Starożytni Grecy nauczali, że Bóg, który uzdrawia, jest tym samym Bogiem, który uprzednio sprowadził chorobę. Studiując mitologię grecką na przykład, moglibyśmy doznać dziwnych olśnień, ale studiując mitologię naszych chorób, powinniśmy je przemyśleć z religijnego punktu widzenia. Chodzi tu nie tyle o nasączenie cierpienia religią, żebyśmy tak cierpiętniczo po prostu popłakali nad swoim bólem, ile o uświadomienie sobie, że cierpienie popycha ku religii, że cierpienie nawraca do Boga. I odwrotnie myśląc, kiedy odwracamy się od Boga, wchodzimy w cierpienie, w chorobę. Bo nie iść za Jezusem jest rzeczą chorą. Nasze rany mogą nas upadabniać do Jezusa, ale tylko dlatego, że Jezus postanowił być zraniony. Przypominam sobie, jak sam w swoim życiu kilka lat temu zachorowałem na kręgosłup, na dyskopatię i naprawdę rzeczywiście czułem się złamany przez tą chorobę. Były chwile, kiedy leżałem rozłożony na łopatki, bezsilny, leżący na podłodze, nie potrafiący sobie pomóc, zdany na innych. I ta choroba była dla mnie y, sygnałem, uzdrowiła mnie z mojej dumy, gdyż był to wynik mojej kompulsywnej dumy, która wówczas nie dopuszczała do świadomości, że coś może mi się w życiu nie udać, że coś w życiu jakiegoś tam zakonnika, czyli mnie, może mi się nie udać, albo że coś bym nie potrafił. Jestem rozmodlony, yy, kocham Pana Boga. Wszystko powinno mi wychodzić. I to było tak pysznym grzechem, że Bóg postanowił mnie z tego nawrócić przez taką chorobę. I w tym etapie życia, tak nacechowanym napiętą dumą, mówię o sobie, i dążeniem przewyższania innych oraz sprostania własnym niebotycznym wymaganiom, zdarzyła mi się właśnie ta choroba. Jakże nie zinterpretować tego jako odpowiedź Boga na moją dumę, kiedy musiałem leżeć na podłodze, zdany na łaskę i niełaskę innych, bezsilny, złamany jak trzcina. To jest wielkie uzdrowienie dla człowieka. Dlaczego knot dymi? Bo nie jest przycięty. Albo dlatego, że jest duszony przez złe ustawienie. Dlaczego zamiast spalać się z miłości i radości, dawać światło i ciepło, dymimy, zaciemniamy smutkiem nasze życie? Wszystko widzimy w ciemnych barwach. Dlaczego chorujemy na negatywizm, smutek, zniechęcenie? Dlaczego knot dymi? Bo nie jest przycięty. Dlaczego ciągle chorujemy na niezadowolenie? Czy nie dlatego, że mamy chorą, nieprzyciętą ambicję? Dlaczego człowiek jest niezadowolony? Bo chciałby więcej niż ma. Dlaczego ciągle się załamujemy? Dlaczego coś nas załamuje? Dlaczego ciągle nas inni uderzają? Dlaczego wracają ciągle te same ciosy od strony losu? Dlaczego trzcina się załamuje? Może za wysoko rośnie? Kiedy mamy zbyt wygórowane ambicje, załamujemy się sobą. Nawet nikt nie musi nas uderzyć.
Choroba może być zewnętrznym wyrazem wewnętrznej, chorej postawy. Nie musi. Nie wszystkie choroby są wynikiem chorych założeń życiowych, ale często tak jest. Dlatego trzeba usłyszeć też głos choroby, która jest tym samym w ciele, czym jest w duszy, w uczuciach, w myśleniu jej przyczyna. Jest więc jednocześnie chorobą i uzdrowieniem. Każda choroba jest również uzdrowieniem. Każde wejście jest wyjściem. Każda choroba jest bólem i objawieniem obolałej prawdy wewnętrznej, którą się nie zauważa. Ból ciała często jest głosem do człowieka, żeby usłyszał to, co stłumił. Jest sygnałem, że coś wewnątrz nas jest celowo pomijane, choć powinno być dostrzeżone. I przypomina mi się taka historia yy, no, z życia wzięta, bo można byłoby mnóstwo takich historii wziąć z Biblii, ale właśnie, właśnie taka historia z życia, kiedy pamiętam, spotkałem pewną y, osobę, która była w życiu bardzo boleśnie zraniona. Miała trzynaście lat, kiedy ją własny wujek bardzo zranił. Domyślacie się, o co chodzi? Chodzi o gwałt. I robił to wiele razy, w końcu poszła do matki i powiedziała swojej mamie: mamo, co się stało? Matka jej powiedziała wtedy tak: ty się nawet nie, nie dasz dotknąć, chyba sobie to wszystko wymyśliłaś. I ta dziewczyna uwierzyła w to, że to wszystko sobie wymyśliła, ponieważ mama jej tak powiedziała. Tę całą historię zepchnęła do piwnicy podświadomości, udawała, że jej w ogóle nie, że w ogóle czegoś takiego nie było w życiu. Udawała, że tego nie było. Wmówiła sobie, że to nie istniało, bo mama tak powiedziała. Tymczasem wewnątrz niej wzbierał potężny wrzód nienawiści do siebie, nerwica, samoodrzucenie. Ona sama nie wiedziała dlaczego i nikt w domu nie domyślał się, z jakiej przyczyny ona, to dziecko, uważa się za trędowatą, zamyka się w pokoju, krzyczy w nocy, nie chodzi do kościoła, bo się boi. Ona też już nie wiedziała i mama nie wiedziała, nikt nie wiedział. Było tak aż do chwili, gdy ponownie jej się coś takiego zdarzyło ze strony nauczyciela. Wtedy już nie wytrzymała, poprosiła rzeczywiście o pomoc duchową, o modlitwę. I gdyby nie zdarzył jej się ten powtórny wypadek, nigdy by już do tamtych koszmarnych wydarzeń nie wróciła. Ale czy byłoby to zdrowe? Rozchorowałaby się nie tylko na duszy, ale i na ciele. Na pewno nigdy by nie wybrnęła z tej piwnicy duchowej, do której wpędziła ją instrukcja matki. Gdyby nie to, jak poradziła sobie z kłopotliwym problemem mama, każąc jej po prostu wszystkiego się wyprzeć.
Udawanie, niepogodzenie, nieprzebaczenie, ucieczka od prawdy powodują, że powtarza się w nas to, co nas upodliło, że wraca do nas to. Dotąd, aż prawda stanie się wyjściem, a nie czymś, czego się unika. Konieczne jest dla nas zobaczyć to, co naprawdę nas złamało, co nas zgasiło jak knotek od lampy, co spowodowało, że żyjemy w lęku, nie umiejąc już nawet mówić o tym, co jest rzeczywiście bólem nie do wyrażenia. Kiedy zobaczy się to, co się stało, że weszliśmy w zgaszenie życiowe, załamanie, zamknięcie w ciszy, w tym samym momencie jest jedyna szansa z tego wyjść. Prawda wyzwala. I takich wydarzeń w naszym życiu może być bardzo dużo, które doprowadziły nas do tego, o czym czytaliśmy dzisiaj w Ewangelii, że ci ludzie byli tacy jak połamane trzciny, jak zgaszeni knotki, jak zgaszone knotki od jakichś lamp, że ich życie było sknocone jak knot, złamane, zakrzyczane. Dlaczego? Bo zapomnieli to, co spowodowało, że tak się poczuli. Przypomnieć sobie to, co nas złamało, przypomnieć sobie to, co nas zgasiło, przypomnieć sobie ten krzyk, który nas wpędził w zaciszenie, w zgaszenie. Przypomnieć sobie te chwile, kiedy byliśmy oskarżani, ośmieszani, kiedy udowadniano nam, że jest niczym to, co się nam przydarzyło, że jest przeszkodą, że lepiej by było, gdyby się, gdybyśmy o tym wszystkim zapomnieli. To wszystko sobie przypomnieć, to jest chwila, kiedy możemy wyjść z tego. I może coś takiego nam uczynić tylko Bóg, tylko Jezus w prawdziwej, autentycznej modlitwie. Bóg oczekuje prawdy od człowieka i dopiero wtedy wyzwala z tej prawdy. Jezus, przy Jezusie nic nie dało się ukryć. Widział, że ludzie są zakrzyczani i albo nic nie mówią, albo też za głośno krzyczą, chcąc zakrzyczeć wspomnienia bolesnych awantur z domu. Więc mówił łagodnie i uczył ich łagodnych odpowiedzi. Czasem również krzyknął, ale uzdrawiająco. Nie pozwalał im milczeć albo krzyczeć. Przy nim mówili albo słuchali. Był potężnie cichy i był pokornego serca. Fascynował czymś potężniejszym niż postawy, których się obawiali w życiu. Połamanym pokazywał, że zbyt dużo od siebie wymagali i żeby podejmowali małe kroki ku wzrostowi. Leczył ich z dumy, która dotychczas wydawała się ich lekarstwem na ich załamanie. Duma nigdy nie leczy. Duma jeszcze bardziej załamuje. Sztywność nie przywróci załamanym pewności siebie. Wskazywał, że potrzeba inaczej interpretować osobiste porażki i nie trzeba bezkrytycznie przejmować się czyimiś krytykami. Porażka nie jest ostateczną katastrofą.
Uczył wiary w Niego, wiary w życie i wiary w siebie. Uczył skruchy z powodu upadku, a nie potępiania z powodu istnienia. Pokazywał, że błędne myślenie prowadzi do obłędnego życia, dlatego uczył ich myśleć, a myślenie zaczyna się od słów. Dlatego te słowa Jezusa zostały spisane. Dlatego te słowa Jezusa są czytane i biada nam, jeśli tych słów nie rozumiemy. Amen.